Dzień dobry, dzień dobry, kochane farmazonki, witam Was z farmazonkowego biura na kolejnym odcinku kanału Farmazony. Kochani, pod tytułem e, Panowanie nad emocjami. E, wybaczcie, jeśli będzie tutaj u mnie dzisiaj e, trochę głośno, bo po pierwsze mm, chyba pogoda e, wpływa na to, że ludziom się e, w głowach lekko e, robi i jakieś dwa zjeby tutaj siedzą i drą się już od dwóch godzin. Jakaś baba z chłopem, może na pewno będziecie tutaj <laughs> słyszeli w tle. Plus pieski trochę świrują, plus ogólnie ludzie tutaj dzisiaj nie zachowują się zbyt racjonalnie, kochani. Na wstępie zapraszam wszystkich na farmazonkowego Vinteda, na którym wymieniam się energetycznie między mną a moimi kochanymi widzami. Dziękuję Wam bardzo, kochani, za wszelkie zakupy. O, na pewno będziecie słyszeć. Zostaw to, przestań! Nie będziesz rządził moimi pieniędzmi. I takie tam <laughs> dzisiaj rzecz. No w każdym bądź razie akcja już się dzieje dwie godziny, dosłownie. No ale nieważne. Właśnie w, te, w tej sytuacji ja też muszę zapanować nad swoimi emocjami, kochani. I yy, staram się nie, nie zwracać im uwagi, aczkolwiek chciałabym. Yy, chciałabym, żeby już sobie poszli. Więc abracadabra, oni już sobie idą. Ciach. Już dosyć tych wrzasków mam. Może to się uda, kochani. Uda się na pewno. Yy, panowanie nad emocjami, kochani, to jest bardzo ważny temat. Szczególnie dla ludzi, którzy głęboko coś odczuwają, tak? I w związku z tym osoby, które nie odczuwają aż tak głęboko, mogą te osoby, które odczuwają, chcieć sprowokować, kochani, do jakichś tam emocji, do jakichś zachowań takich krzywych i potem zwyczajnie wykorzystać to przeciwko tym głęboko czującym, kochani.
Więc ja osobiście też należę do ludzi empatycznych i wielokrotnie w moim życiu mm, ludzie z zewnątrz, chociaż jest mnie bardzo ciężko zdenerwować, próbowali, jak również i rodzina, próbowała naciskać na wszystkie moje przyciski, mm, jakie tylko możliwe, po to tylko, żeby mm, wywołać reakcję i emocjonalną i przekierować, kochani, pewne emocje z nich na mnie. No bo przecież skoro ona się wkurzyła, nie? No to przecież tu ze mną wszystko jest w porządku, ja jestem okej, nie? Tylko ona jest jakąś taką nadreaktywną osobą. <clears throat> Na pewno ten temat znacie. Mm. Temat wypuszczania i prowokacji ludzi mm, również. Nawet jakąś taką pasywną, głupią uwagą, czy, czy, czy żartem, takim pasywno-agresywnym, czy y, czepianiem się jakichś tam rzeczy, czy akurat y, wykorzystywaniem jakichkolwiek twoich słabości do tego, żeby cię zwyczajnie wkurzyć lub y, sprawić, żebyś był smutny, y, czy, czy wywoływanie poczucia winy, tak, no to jest taki standard. Y, to jest taka mm, ludzka umiejętność panowania nad emocjami. Ja bym powiedziała, że to jest nad, nadludzka umiejętność, kochani. I musimy tutaj się mm, właśnie odnieść do swojej y, boskiej natury, kochani. I jak jakiś piesek szczeka tutaj koło naszej nóżki za bardzo, to po prostu nie zniżamy się do jego poziomu. Tylko siłą naszego boskiego, nadludzkiego spokoju po prostu idziemy do wewnątrz, przypominamy sobie, kim jesteśmy i zwyczajnie strzepujemy to gówienko po prostu, ten pruszek niechciany z naszej szaty.
Czasami mm, już od samego rana, o ucichło, Boże, sobie poszli, super. Od samego rana, kochani, musimy się nastawić, jeśli mamy takowych ludzi w pracy, w domu, którzy wiemy, że będą chcieli naciskać nasze guziki w nieodpowiedni sposób. <clears throat> Jednym ze sposobów jest ignorowanie po prostu jakichś tam głupich uwag, ale ignorować można, kochani, do czasu. Więc to, co ja bym polecała, to skupianie się na efektach i na uczuciach i emocjach, jakie my chcemy, jakich my chcemy zazna-, zaznać w śro-, w ciągu dnia, tak? Mm. Więc warto jest wstać trochę wcześniej i pomijając tą naszą sytuację y, rodzinno-pracową, tak? Bo jak jesteśmy gdzieś, y, gdziekolwiek w przypadkowym miejscu, tak, publicznym, no to musimy na bieżąco jakoś sobie y, radzić z tym. Natomiast y, w takich y, miejscach, w których jesteśmy ciągle, stale, czyli praca, dom, y, możemy po prostu się zwyczajnie zaprogramować my na uczucia, które chcemy mieć, przeżywać. Czyli zwyczajnie od rana planujemy sobie, co mogę zrobić, żeby mm, osiągnąć, nie wiem, taką czy taką radość, czy takie i takie podniecenie jakieś tam, czy yy, ekscytację z jakiegoś powodu, czy yy, uczucie przyjemności jakiejś tam fizycznej, tak, że mogę sobie iść, nie wiem, na jakiś masaż, czy, czy yy, na basen, czy na jacuzzi, czy do sauny i tak dalej, tak, czy wziąć sobie ciepłą kąpiel, czy sobie poćwiczyć i, i dostać endorfinek. Po prostu już od rana programujemy się w taki sposób, że takie i takie emocje tylko dopuszczamy i nie, po prostu nie mm, dopuszczamy do naszej świadomości, że może być inaczej. Nie dajmy się sprowokować do strachu, nie dajmy się sprowokować do wstydu, Nie dajmy się sprowokować do smutku, do złości przede wszystkim. Przede wszystkim do złości, kochani, bo jeśli się złościmy na innych nawet, kochani, to jest takie mm, mszczenie się, kochani, mimo wszystko na naszym ciele. Bo no, skutki, jakie złość w naszym ciele wywołuje, no jest niefajne. Nie, niefajne są, tak? Po prostu chorujemy, tak? W związku z tym mm, złoszczenie się na innych to jest mszczenie się na sobie za głupotę innych. O, jest takie powiedzenie. Więc postarajmy się w ogóle nie dopuścić y, tego do siebie, tak? Zwyczajnie zignorować to i, i wyjść, zignorować to i zmienić koncentrację na, na jakieś przyjemne nasze emocje i przyjemne efekty. Zmienić miejsce, zmienić towarzystwo, zmienić stan wewnętrzny, odciąć się, wyobrażać sobie w tym czasie coś przemiłego, coś przesympatycznego, coś przefajnego. Iść na zakupy, zrobić coś mm, miłego dla siebie, żeby zwyczajnie te niskie wibracje do nas nie, nas nie złapały, nas nie dotyczyły, tak? Bo jak wiemy, jak wibrujesz wysoko, to się gówno ciebie nie czepia. Więc zwyczajnie od rana zaplanuj, że nie będziesz osrany. Przepraszam za słowa. Nie daj się osrać brudem innych osób. Kocham Was i buziaczki.